Witajcie na moim vlogu. Mam na imię Piotr. Mam osiemnaście lat. Moje życie nie było zawsze takie kolorowe, jak jest teraz. Opowiem wam moją historię, która miała miejsce trzy lata temu. Miałem prawdziwych przyjaciół, jednak tego nie doceniałem. Gdy miałem piętnaście lat, poznałem mojego najlepszego przyjaciela, Marcina. Przynajmniej tak mi się wydawało. Spędzaliśmy ze sobą każdą wolną chwilę. Chodziliśmy na boisko, oglądaliśmy filmy, a nawet siedzieliśmy razem w ławce. Jednak pewnego dnia stało się coś, co zmieniło moje życie. Marcin zaproponował mi narkotyk. Zgodziłem się, bo zapewniał, że będę szczęśliwszy. Wszystko zaszło za daleko. Za kradzione pieniądze kupiłem większą dawkę używek. Przedawkowałem. Podczas gdy zapadłem w śpiączkę, leżałem w szpitalu. Widziałem moich dawnych przyjaciół. Gdy się obudziłem, spostrzegłem, że stoją nad moim łóżkiem. Tak wyglądała moja historia. Mam nadzieję, że dotrze ona do większej ilości osób. Udostępnij ten film kolegom, przyjaciołom, a nawet rodzinie, żeby wiedzieli, co zrobić w takiej sytuacji.